Siemano, renóweczka znowu. Scenic dwójka. Podobno głos zanika tutaj z radia. Myślałem, że to uszkodzenie tunera będzie, wzmacniacza, bo już tak kiedyś miałem. Ale teraz wszedłem, chwilę pograło i nie gra. I przestało grać. Faktycznie nie ma dźwięku, ale też nie reaguje tutaj na przełączanie. Głośność też nie reaguje. A włącz, wyłącz reaguje. Jeszcze raz spróbuję włączyć. O, teraz działa. O, kliknąłem FM i jest. Głośność działa. Trzeba będzie zajrzeć pod fotel prawdopodobnie, bo tam jest cały ten system. Chyba. Dobra, patrzę gdzie co. O, przed chwilą nie grało, teraz znowu gra. Spróbuję tutaj coś gmernąć, ale dam głośniej. O. O, przestało. No, jakieś zacieki. Jeszcze raz stuknę. Poruszam. Nic. No i nic. Już nie zaskoczy chyba. Chyba że wyłączę i włączę. Wyłączyłem. Włączam. Nie gra, już całkiem wysiadło. Dobra, wyjmuję co trzeba spod fotela i za chwilę się widzimy. Tak coś kojarzyłem, że to nie chce wyjść, że to nie będzie chciało wyjść. Będę musiał fotel odkręcić i za pierwszym razem trzeba odkręcić fotel. Później już można te przewody ułożyć tak, że przy kolejnym wyciąganiu już nie trzeba będzie tego fotela odkręcać. Dobra, wytargałem fotel. O, i teraz te przewody są długie, będzie to można wysunąć i dopiero wypiąć. A normalnie to one idą, tu są schowane i to zagięcie idzie tam pod spód, o tak. Te przewody są krótkie, trzeba to tutaj wydobyć, o, i wsunąć. O, i teraz jest długie. Dobra, podłączę to i rozbiorę chyba to i będę naginał płytę.
Nie działa. Dobra, na stół z tym. Dobra, mam to na stole. Widać taką Japonię w środku. Czyżby tu ktoś był? Patrzcie, patrzcie, ale jajca. Ktoś tu coś szlifował. Ktoś próbował naprawić chyba. Myślał, że tu nie łączy może. Albo to fabrycznie tak? Nie, chyba nie. Ktoś myślał może, że to nie łączy tu, bo się zabrudziło i... A tu są takie elastomery, czy jakby to nazwać. No nie, no raczej to fabryczne nie jest. Chociaż no niby teoretycznie nie było wyciągane chyba. Nie wiem, dziwne rzeczy. Gdzie to było? Z tej strony nie. Tu mamy, grzało się. No tu są stabilizatory różne. Tu nie, ja coś kojarzę na płycie normalnie, tak tu na którymś rezystorze chyba. O, na przykład na takim. Coś tak kojarzę, ale nie wiem. Dobra, lutownica i przelutuję to. Albo tak pójdę z tym. Tak tam pójdę i będę naginał, dotykał. W ogóle jak ktoś zwrócił uwagę, że tutaj jest odwrotnie napisane. A to Tymek chyba, no. 1000 V, 750 DC, a powinno być odwrotnie. Ale to nic, ja tutaj nie operuję takimi napięciami. Dobra, zapnę to i będziemy sobie patrzeć, w którym miejscu to reaguje. Tylko ja kojarzę właśnie, że jak to się zawiesi już, to potem jest lipa. Chyba żeby nie kombinować. Coś mi się kojarzy właśnie tak coś tutaj, że napięcia. A może nie, może ja sobie to tutaj zasilę i będę mierzył napięcia, bo to któreś napięcie ginie. Tak zrobię. Nie, jednak po podaniu napięcia chyba to radio nie startuje. Mówię, przelutuję to i pójdę tam do auta, będę naginał. Patrzcie, jeden rezystor tu z jednej strony zacząłem lutować i tutaj odszedł sam. Widać, że się nie trzymał. Pod spodem jest taka kasza. Spróbuję tego drugiego na żywo tutaj podgrzać. No nie, ten się chyba trzyma. Ten się trzyma. Tamtego dosłownie dotknąłem i się tak zrobiło. O. Dobra, weźmy sobie jakiś inny. To jest jakiś jednoomowy, ale ten chyba wygląda fajnie. Ok.
Też nie wiem, czy z dobrej strony zaczynam lutować, bo akurat mogę zaczynać lutować ze strony, której on trzyma, nie? Ale ja coś tak kojarzę właśnie, że to tamte na bazę one idą. Ten. No, nie mogę tu grota wyprostować. Spróbuję tak od tej, o. Nie, ten ok. Tutaj ten na bazę ewidentnie było z nim źle. Patrzę, czy jeszcze jakieś są tu w obszarze tego przebarwienia najbardziej. Choć ten, nie, ten się tu łapał w ten obszar przebarwienia. Tu są jeszcze takie małe przy tych, one też mogą być. O te. Zobaczmy sobie. Niby trzyma. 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 Dobra, ja je wszystkie przelutuję. Idziemy do samochodu testować. Dobra, przelutowałem tutaj co się dało. Te rezystory SMD, tranzystory też, te tutaj też wyczyściłem. Nie będę tego jeszcze składał całkowicie. Zobaczę tak samą płytę. Poruszam i zobaczę, czy działa. Dopiero wtedy tu przyjdę i poskładam.
Tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock.
Jak działa, to skręcamy. Tutaj. No ten obszar tu najbardziej. Ten to w ogóle były na pewno wylutowane, znaczy przynajmniej jeden nie trzymał. No ale oczywiście tu cały ten rejon tych SMD przelutowałem, rezystorów i tranzystorów, tak jak mówiłem poprzednio, w sensie wcześniej. Dobra, składam to. Dobra, poskładane, idziemy słuchać sobie, czy gra, czy nie gra. I składamy fotel. Tamte tylne śruby tego fotela były luźne właśnie, się tak trochę zdziwiłem. No ale dziwne, że ktoś to wyciągał, a te przewody były tak fabrycznie tam zagięte. No nic, idziemy montować. No i co, poskładane, działa. Ten już czeka na zdjęcie. Na miniaturkę czeka. Działa, stukane, poskładane wszystko. Hello. No i co? Tak by to wyglądało, no. Taka naprawa. Tyle. Na razie, do zaś.